Cześć, ja jestem Michał, a w dzisiejszym odcinku: czy mundial w Katarze będzie ostatnią wielką imprezą Lewego? Dlaczego na Stadionie Śląskim zgasło światło? Matty Cash spełnił swoją obietnicę i napił się wódki. Mbappe odrzucił zaproszenie Kataru. Gnabry trafi do Realu Madryt? Gdzie zagra Gareth Bale po odejściu z Realu Madryt? Tragedia w trakcie meczu eliminacji do Mistrzostw Świata. Wczoraj zostawiliście ponad 15 tysięcy łap w górę, a kanał subskrybowało ponad 1000 nowych widzów. Kochani, to są już naprawdę jakieś rekordy. Bardzo Wam dziękuję. Jeżeli jesteś nowy, interesujesz się piłką nożną i chcesz bić z nami te rekordy, koniecznie subskrybuj kanał, dołączaj do naszej piłkarskiej społeczności, wpadaj także na Instagrama, link w opisie, no i lećmy z newsami. Miłego oglądania. Wszyscy zastanawiamy się, czy Mistrzostwa Świata w Katarze będą ostatnią tego typu imprezą w karierze Lewandowskiego. Kapitan reprezentacji Polski ma 33 lata, jednak wcale nie zamierza zaprzestać na Katarze. Ujawnił to sam selekcjoner reprezentacji Polski w kanale sportowym w trakcie wtorkowego pomeczowego Hejt Parku. Najpierw Szczęsny miał powiedzieć, że to dla niego, Lewego i Krychy mecz o ostatnie Mistrzostwa Świata w karierze. Napastnik Bayernu Monachium miał wtedy powiedzieć do bramkarza Juventusu: ty, ale dlaczego powiedziałeś, że to moja ostatnia impreza? Ja chcę jeszcze grać na kolejnej i kolejnej. Miejmy nadzieję, że przed Lewym jeszcze wiele pięknych lat w narodowych barwach, a Mistrzostwa Europy 2024 i Mistrzostwa Świata 2026 będą z jego udziałem. Po awansie na tegoroczne Mistrzostwa Świata reprezentacja Polski otrzymała gratulacje od naszych wschodnich sąsiadów. Polski Związek Piłki Nożnej pomaga jak może Ukraińskiej Federacji Piłkarskiej. Solidaryzuje się z nią, okazując gesty wsparcia. W meczu ze Szwecją mogliśmy zobaczyć Roberta Lewandowskiego z ukraińską flagą na ramieniu. Ukraina jest za to wdzięczna. Biało-czerwoni otrzymali gratulacje od reprezentacji tego kraju. Możemy w nich przeczytać. Drodzy bracia Polacy, serdecznie gratulujemy awansu do finału Pucharu Świata. Nigdy nie zapomnimy waszej wrażliwości i braterskiego wsparcia dla milionów naszych kobiet i dzieci, których z otwartymi sercami przyjęliście w swoich rodzinach, pomagając każdemu. Nie pozostaje nam zatem nic innego jak podziękować i powiedzieć do zobaczenia w Katarze. Dzień po meczu ze Szwecją dowiedzieliśmy się, dlaczego na Stadionie Śląskim w pewnym momencie zgasło światło. Jak pewnie wszyscy dobrze pamiętacie, sytuacja ta miała miejsce pod koniec pierwszej części gry. Całe szczęście nie przeszkodziło to w dokończeniu pierwszych 45 minut. Co w takim razie było przyczyną tej niespodziewanej awarii? Opowiedział o tym Polskiej Agencji Prasowej dyrektor generalny areny Bartłomiej Kowalski. Powodem awarii zasilania były warunki atmosferyczne, które wczoraj panowały przed meczem i w trakcie pierwszej jego części. Stadionowym systemom nic nie umknie. Szybko zostało wskazane miejsce problemu i nasi pracownicy od razu naprawili usterkę. Jak sam dyrektor przyznał, był to dla niego bardzo stresujący moment. Serce mi na chwilę stanęło, kiedy światła przygasły, ale sędzia pozwolił grać dalej, a po przerwie wszystko już było w porządku. Nasz stadion jest na tyle dobrze skonstruowany, że oświetlenie jest przypisane do kilku rozdzielni i nawet awaria w jednej nie spowodowała wielkich kłopotów.
Matty Cash ostatnio pokazał, że Polak z niego z krwi, z kości, no i z wątroby. Reprezentant Polski przed meczem barażowym ze Szwecją zadeklarował, że w przypadku awansu spróbuje polskiej wódki. Wygląda na to, że obietnica została spełniona. Piłkarz Aston Villa wrzucił na swoje media społecznościowe post z komentarzem: Wow, polska wódka jest za mocna. Spożycie alkoholu przez syna potwierdził jego ojciec Stuart w rozmowie z portalem WP Sportowe Fakty. Zostaliśmy zaproszeni na afterparty, aby świętować z Matim i reprezentacją. Miałem też okazję poznać trenera, bardzo mi przypadł do gustu. A czy Matty spróbował polskiej wódki tak jak zapowiadał? Mogę przyznać, że tak. Matty dostał także wyjątkowy prezent od kibiców, o czym przyznał jego ojciec w tym samym wywiadzie. A jeszcze co do trunków, to syn dostał prezent od kibiców, którzy pojawili się w hotelu. To właśnie butelka polskiej wódki, Soplica. Ale Matty na pewno jej nie wypił, jest bezpieczna w mojej walizce. Za chwilę poleci z nami jako pamiątka do Anglii. Jak widać, Matty Cash jest bardziej polski niż wielu z nas się wydawało. Już w piątek odbędzie się losowanie grup finałów Mistrzostw Świata w Katarze. Udział w tym wydarzeniu miał wziąć Kylian Mbappe, który specjalnie został zaproszony przez katarskich szejków. Propozycja jednak została odrzucona przez samego Francuza. Takie informacje podaje L'Equipe. Piłkarz Paris Saint-Germain miał powiedzieć, że to nie on jest kapitanem reprezentacji Francji i nie ma żadnych powodów, żeby udać się do Kataru na ceremonię losowania. Według dziennikarzy L'Equipe powód jest inny. 23-latek obawia się, że po raz kolejny zostanie wciągnięty w kontraktowe negocjacje przez właścicieli Paris Saint-Germain. Jeden z szejków miał przedstawić mu kontrakt, który uczyniłby go najlepiej zarabiającym piłkarzem w historii. Mbappe chce zdecydowanie odciąć się od tych ludzi i najprawdopodobniej dołączyć do Realu Madryt. FC Barcelona myśli wielopoziomowo o swojej przyszłości. Chce podebrać wielki talent Bayernowi Monachium. Duma Katalonii bardzo poważnie rozważa zakontraktowanie 16-letniego Kenana Yildiza. Takie informacje podaje Sky Sports Deutschland. Turek obecnie gra w drużynie do lat 19, gdzie jest oceniany bardzo dobrze. Barca jest niezwykle zdeterminowana, aby sprowadzić do siebie Kenana. Sprawę ma ułatwić fakt, że Yildiz ma tego samego agenta co Ferran Torres oraz Pedri. Nie pozostaje nam zatem nic innego jak czekać na dalsze informacje. Jak się okazuje, mistrzowie Niemiec mogą stracić nie tylko utalentowanego Kenana Yildiza. Obecna umowa Serge Gnabry'ego z Bayernem Monachium obowiązuje do 30 czerwca przyszłego roku. Zatem jego sytuacja jest taka sama jak Roberta Lewandowskiego. Jednak w przypadku Niemca negocjacje trwają, aczkolwiek się przedłużają przez brak porozumienia w kwestii finansów. Pomimo tego priorytetem 26-latka jest pozostanie w Monachium. Jednak według doniesień niemieckich mediów impas w rozmowach chce wykorzystać Real Madryt. Nieoficjalnie miało nawet dojść do pierwszego spotkania przedstawicieli piłkarza oraz klubu. Było to jednak niezobowiązujące i nie padły żadne konkrety. Innym ciekawym doniesieniem jest to, że nad transferem Gnabry'ego na Estadio Santiago Bernabeu pracuje David Alaba. Austriak ma ponoć przekonywać skrzydłowego do zmiany barw na królewskie.
W brytyjskich mediach rozgorzała dyskusja na temat przyszłości Garetha Bale'a. Walijczykowi 30 czerwca kończy się kontrakt z Realem Madryt. Nic nie wskazuje na to, aby został on przedłużony. W związku z tym Bale zostanie wolnym zawodnikiem. Piłkarz absolutnie nie zamierza kończyć kariery. Chce najpierw wywalczyć awans na Mistrzostwa Świata, po czym zagrać tam razem z reprezentacją Walii. Jak pokazał w niedawnym meczu przeciwko Austrii, Bale jest nieocenioną postacią dla swojej kadry narodowej. Wróćmy jednak do głównego tematu. Według portalu Wales Online 32-latek zamierza wrócić w swoje rodzinne strony i zostać zawodnikiem Cardiff City. Drużyna ta obecnie występuje na poziomie Championship z marnymi szansami na awans do Premier League. Jednak nie o grze w tej lidze chodzi Bale'owi. Klub ten najprawdopodobniej będzie ostatnim w karierze Bale'a. Bliskość miasta, w którym się urodził, oraz regularna gra to jak widać najważniejsze kwestie dla piłkarza. Przerażające informacje dotarły do nas z Afryki po jednym z meczów eliminacji do Mistrzostw Świata. W trakcie rewanżowego spotkania pomiędzy Nigerią i Ghaną zmarł zambijski oficer medyczny Joseph Kabungo. Bezpośrednia przyczyna zgonu nie jest znana. Można jednak domyślać się, że lekarz został ofiarą rozwścieczonych nigeryjskich kibiców, którzy po meczu wdarli się na murawę i zaczęli dewastować stadion. Sprawa ta będzie badana i wyjaśniana. Obecnie Zambijska Federacja Piłkarska czeka na pełny raport FIFA z meczu. Na tej podstawie zostaną podjęte dalsze działania. Kartka z kalendarza. 31 marca 1989 roku w Port-à-Piment urodził się Wild Donald Guerrier, wielokrotny reprezentant Haiti, były piłkarz m.in. Wisły Kraków, a obecnie zawodnik Wieczystej Kraków. Dzięki za uwagę, jeżeli doceniasz moją pracę, zachęcam Cię do ocenienia filmu. Jeżeli jesteś tutaj nowy, subskrybuj kanał po codzienny zastrzyk futbolu. Widzimy się już jutro o 6 rano. Do zobaczenia!